Tutaj jest ten znak Zagłębia, tutaj jest yy, znaczek Patryka.
Koszulka.
Odsuń się bardziej, wstań. Wstań. Nie tak, daj. Z podpisami Zagłębia. Tutaj jeszcze pisze Patryk. Tu pisze gramy od, od tysiąc dziewięćset sześć. Dobra, a to, to może ja, ja, ja będę wszystko pokazywał.
Dobra.
No. Tutaj jest koszulka treningowa z Zagłębia, jak widzicie. Czekajcie chwilę, widać to? Tak, jest to jest znaczek Zagłębia. To jest koszulka z numerem dziesięć. Dobra. Czekajcie chwilę, tylko to rozłożę. Gramy od, od jeden dziewięć zero sześć. A we, we, weź się, no bo zasłaniasz ten światło. No. Tutaj piszę awans do pierwszej ligi dwa tysiące czternaście piętnaście. Jeszcze ostatni pro-, proporczyk, który jest warty też około dwieście złotych. Tutaj piszę Sosnowiec. Tutaj jest znaczek Zagłębia. Czekajcie, ile, ile film trwa? A, no i jeszcze jakaś tutaj metka z Patryka. No. Yy, nie wiem czemu tak to yy, kró-, krótko trwało. Ja jeszcze, jeszcze mam gdzieś getry Zagłębia. Jestem tutaj z Najką, przywitaj się. Taki z słuchawkami. No, w którym zaraz będziemy na-, nagrywać jakiś odcinek.
Kolejny.
Kolejny. Yy, prze-, przesyła się już odcinek mm, z serii Info. Trzeci odcinek. No, chyba ja się będę yy, narczył. Dobra, więc na